Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Maciej Bienert, filmiki pod tytułem Firma w Niemczech. Jesteśmy teraz w Polsce, w miejscowości Zagórki w stanie Arizona. Tak żartobliwie nazywają mieszkańcy tą miejscowość. Właśnie zamieszkujący tą miejscowość, właśnie zamieszkujący Zagórki byli bohaterami słynnego filmu dokumentalnego pod tytułem Arizona. Jak nie wiecie, co to było, to proszę wygooglujcie sobie, czy zobaczcie w YouTube. Tak, z tego miejsca mam do przekazania dwie dobre wiadomości. Jestem w Polsce dlatego, że zamawiam okna. Przyjechałem tutaj samochodem, żeby zabrać powiedzmy kilkanaście okien, na które mam już zamówienia u klienta w Niemczech. A druga dobra wiadomość jest taka, że zaczynamy, te filmiki będą nadawane w kontestacji, w radiu internetowym Kontestacja, www.kontestacja.com. I zachęcam Was do oglądania i po filmiku zawsze będzie dyskusja na dane tematy, a w tym filmiku chciałem nawiązać zrobić taką dyskusję na pewien temat, zachęcić Was. Teraz nie będzie działało, bo szumi. Wiesz, to wyłącz.
100 metrów do celu. 40 metrów do celu. Jesteś u celu. Prowadził Cię Krzysztof Hołowczyc. Pozdrawiam.
Nie, nie dam. Tak. Teraz to jest dobrze, prawda?
I tak jak już powiedziałem w tym odcinku, chciałem Was zachęcić do dyskusji, szczególnie te osoby przebywające na emigracji, które rzadko wjeżdżają do kraju, na temat Polaków. Co im się takiego pierwszego rzuca w oczy? Mi na przykład, co mi się rzuciło w oczy, to tak jak teraz właśnie Wam pokazałem. Rozwalające się domy, zniszczone drogi, ludzie, którzy są niezadbani, jacyś tacy smutni, ale co takiego jest europejskiego w tych ludziach, to samochody. Także samochody tutaj, <laughs> mimo to, że się chałupy rozwalają, nie ma dróg, natomiast samochody są takie już w miarę na przyzwoitym poziomie, może nie takim przyzwoitym europejskim, natomiast w dosyć dobrym stanie, w dosyć nowoczesnej <laughs> rzeczy. W związku z tym to mi się takiego rzuciło w oczy. Także jeżeli macie jakieś inne spostrzeżenia, proszę dzwońcie i opowiadajcie o tym. Pozdrawiam Was. A więc pozdrawiam Was i do usłyszenia na audycji. Bye. Audycja dzisiejsza będzie na temat, jakie są Wasze spostrzeżenia, szczególnie tutaj mówię do osób przebywających na emigracji, jakie są Wasze spostrzeżenia, jeżeli przyjdziecie do Polski po jakimś czasie. Ja Wam opowiem może o moich spostrzeżeniach. Polska się zmienia, natomiast to widać, już tak budują się jakieś nowe budynki, budują się nowe domy, częściowo nawet jakieś tam drogi. Natomiast u nas jest tak, jak tu przyjadę, powiedzmy po pół roku nie bycia w Polsce, strasznie jacyś smutni ludzie, zły stan dróg, stare chałupy, praktycznie rozwalające się budynki. Natomiast co takiego europejskiego jest, to tak, to są przede wszystkim samochody, tak? Zobaczcie sobie tutaj może jeszcze raz na te domy. Obejrzyjcie sobie na przykład tutaj i samochody są na zupełnie takim przyzwoitym poziomie oraz imiona. Imiona są absolutnie europejskie albo amerykańskie. Ja tutaj udało mi się w tej miejscowości, nie spotkałem żadnych osób, bohaterów filmu. Natomiast spotkałem to młode pokolenie, które absolutnie także ma imiona zupełnie amerykańskie. To takie moje pierwsze spostrzeżenie. Jestem ciekawy, jakie są wasze. Także dzwońcie i słyszymy się. Pozdrawiam.
Już obejrzeliście film, to zobaczcie, jak teraz wygląda ten dworek, gdzie kiedyś było Państwowe Gospodarstwo Rolne, czyli PGR. Tak on wygląda w tym momencie. Tak wygląda mur. Tak wygląda dalsza część wioski. Nasza wycieczka po wsi Zagórki dobiega końca. Zaraz będziemy jechać w kierunku miejsca, gdzie mamy nocleg. Mam taką jedną refleksję po rozmowie z mieszkańcami Zagórek. Oni twierdzą, że zostali skrzywdzeni przez redaktorów, którzy nagrywali, czy tam redaktora, który nagrywał ten film Arizona, pewnie który już widzieliście. Dlatego, że mówią, że zostali tak troszeczkę naznaczeni tym syndromem. Ja akurat rozmawiałem z młodym pokoleniem, już nie tym z filmu, ale oni na przykład mówili, że dochodzi do takich scen, że załóżmy, jeżeli w Słupsku na dworcu tam mówią, autobus do Zagórek odjeżdża o tej, o tej godzinie, to wszyscy, jak tam ktoś siada do tego autobusu w kierunku Zagórek, to cały dworzec wybucha śmiechem, że jeżeli idą do lekarza, czy gdziekolwiek, gdzie trzeba podać miejsce zamieszkania, to też zaraz pada to pytanie, a co wy tam tak wszyscy pijani jesteście, czy coś podobnego. Także to wszystko ma dwie strony. Także ktoś zrobił karierę, bo to jest wioska tak naprawdę, jakiej bym tu mógł pokazać wam wiele. Taki film jak Arizona można by tu było nagrać w każdej wiosce na Pomorzu i pewnie w innych częściach Polski też, gdzie były PGR-y. A więc ona się tak naprawdę wiele nie różni. Tak z tą refleksją zostawiam Was. Jadę teraz w kierunku miejsca naszego noclegu. Pokażę Wam jeszcze mniej więcej, jak to tutaj wygląda te cztery sławne bloki. Zapnę pasy, żeby tutaj już przepisom stało się zadość. Okej, to jedziemy. Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Tu są te sławne garaże. To jest jakiś... Tutaj jest strasznie na przykład to wygląda.
I opuszczamy Zagórki. Musimy kończyć nasze dyskretne filmowanie, z uwagi na to, że ludzie się chowają, są bardzo nieufni w stosunku do obcych. I z czego się wcale nie dziwię, no, jeżeli tak się ich mówią, że bardzo źle się ich traktuje. A jeszcze wam chciałem coś pokazać. Tutaj jest ten sławny budynek sklepu. Gdzieś tutaj to było, ale no, już nie istotne. Przystanek i koniec miejscowości. Także do usłyszenia.